Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Proszę bardzo.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
W tym obozie nie ma miejsca dla ludzi takich jak ty.
Słucham.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Wynoś się stąd i nigdy nie wracaj.
Wielkie słowa małego człowieczka.
Jeśli myślisz, że...
Schowaj! Ha! Należało mu się!
Wynoś się stąd.
Obcy.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Hej, ty! Mordrag był jednym z moich najlepszych dostawców, ty głupcze! Jeśli chcesz zostać członkiem tego obozu, na mój głos nie masz co liczyć.
Uspokój się. Może mogę ci to jakoś wynagrodzić.
Wątpię, żeby ci się udało. No, chyba że znajdziesz dla mnie nowy kontakt w nowym obozie.
Jak ja ci znajdę kogoś takiego?
Przecież mówiłem, że nie wydaje mi się, żeby udało ci się tego dokonać.
To pocałuj mnie w tyłek. Fisk ze starego obozu szuka nowego partnera do interesów.
A dlaczego mówisz o tym właśnie mnie?
Pomyślałem, że zainteresuje cię możliwość zarobienia paru bryłek rudy.
Czemu nie? Powiedz Fiskowi, że może na mnie liczyć.
Znalazłem kogoś z nowego obozu, kto chciałby nawiązać z tobą współpracę.
No nie! Kto by pomyślał? Widzę, że bardzo ci zależy na popularności w naszym obozie.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
No i udało ci się. Kogo mi tu przyprowadziłeś?
W tej historii musi być jednak
Nazywa się Szarki.
Szarki?
ziarno prawdy.
<laughs> Jest jeszcze gorszy niż Mordrag. Jeśli chodzi o Diego, nie musisz się już o niego martwić.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.